Rozmowa o dziewiątej.
Moim i Państwa gościem jest nadbrygadier Janusz Drozda, komendant wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej w Gorzowie Wielkopolskim. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry pani redaktor, witam wszystkich słuchaczy.
Lubuska Straż Pożarna podsumowała ostatni rok działalności. To czas analiz, ale także wyciągania wniosków. W Lubuskiej Straży Pożarnej aktualnie służbę pełni około tysiąca strażaków zawodowych. dziesięć tysięcy to strażacy ochotnicy i o tę politykę kadrową na początku chciałabym popytać, czy w Lubuskiej Straży, w Zielonogórskiej Straży mamy jeszcze wolne wakaty i czy ta sytuacja się ustabilizowała?
Aktualnie w garnizonie lubuskim mamy tysiąc jedenaście etatów funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej. Tamten rok kończyliśmy z wakatami na poziomie osiemdziesięciu osób. Intensywnie pracujemy od roku, żeby te wakaty uzupełniać. Tak jak przejmując dowodzenie garnizonem lubuskim mówiłem, że ten poziom wakatów wynika zarówno z fluktuacji kadr, jak i z etatów, które otrzymywaliśmy z programu modernizacji. Tamten rok bardzo mocno poświęciliśmy, żeby pozyskać nowe, nowe kadry i to się udaje. Aktualnie z tego, co mi przedstawiają służby kadrowe, mamy czterdzieści osób w postępowaniu rekrutacyjnym, są na badaniach lekarskich.
Patrząc na dane z ubiegłego roku, można zweryfikować, że najwięcej podań wpłynęło w Zielonej Górze, następnie w Żaganiu, a na trzecim miejscu jest Gorzów i za nim Krosno Odrzańskie. Tutaj była w Zielonej Górze właśnie największa liczba chętnych do tego, żeby wstąpić do służby.
Najwięcej potrzeb kadrowych to na pewno komendy miejskie, ale to też wynika z ilości etatów, bo to są dwa największe garnizony, jeśli chodzi o komendy miejskie w, zarówno w Zielonej Górze, jak i w Gorzowie Wielkopolskim. Jeżeli chodzi o Krosno Odrzański i Żagań, wynika to z tego, że tam większość etatów z programu modernizacji zostało przekazanych, bo tam chcemy w jednostkach ratowniczo-gaśniczych podnieść stan minimalny ze, na zmianie z siedmiu na osiem osób. Mam nadzieję, że po uzupełnieniu kadry będziemy dążyć do tego, żeby to się dokonało.
W straży służą oficerowie, podoficerowie, aspiranci. Chciałabym popytać też o tę strukturę, jak to w tej chwili wygląda i której z tych grup jest najwięcej.
No, najwięcej mamy aspirantów, aspirantów, którzy w zasadzie powinni podnieść kwalifikacje do korpusu oficerskiego. Cała zachodnia strona Polski boryka się z problemem oficerskim, tylko że to nie oznacza, że nie mamy osób na tych stanowiskach, tylko po prostu te osoby nie są oficerami, a chciałbym, żeby uzupełnili wykształcenie, żeby można było im nadać pierwsze stopnie oficerskie.
Chciałabym też popytać o służbę kandydacką, bo patrząc na rozkład osób, które od nas idą na przykład do Akademii Pożarniczej, to tutaj niestety, mówiąc kolokwialnie, no, no są jeszcze tyły i jest nad czym pracować? Dlaczego?
Powiem szczerze, sam jestem absolwentem Warszawskiej Szkoły Pożarniczej. Aktualnie Akademia Pożarnicza rozpoczyna rekrutację na nowy rok. Ja na odprawie krajowej z komendantem głównym dostałem informację na slajdzie, że na pierwszym roku z województwa lubuskiego nie ma ani jednej osoby. Bardzo mnie to zabolało i wierzę, że propagowanie tej szkoły wpłynie na to, że pojawią się studenci na pierwszym roku, kolejnym roku Akademii Pożarniczej, a my za parę lat otrzymamy oficerów wykształconych, którzy będą mogli zasilić nasz garnizon lubuski.
Z czego wynika tak małe zainteresowanie? Z braku wiedzy o szkole pożarniczej, niewystarczającej komunikacji?
Bardzo możliwe. Powiem szczerze, przez cały rok intensywnie zastanawialiśmy się, jak spowodować, żeby absolwenci szkół średnich tą informację o tej szkole warszawskiej posiadali. Robimy wszystko, żeby zachęcić. Te programy z kuratorem, wszystko ma być początkiem tego, żeby ta propozycja kształcenia na wyższej uczelni pożarniczej była atrakcyjna. Ja zachęcam wszystkich absolwentów do spróbowania sił na Akademii Pożarniczej. To nie tylko bardzo dobry kierunek inżynierski, ale to też możliwość rozwijania różnych pasji wysokościowych, nurkowych, ale również bezpłatne zakwaterowanie, odpowiedni żołd, bo to jest dodatek za stopień, to jest ponad dwa i pół tysiąca złotych brutto. Jeśli są, wiemy, że te osoby są zwolnione z podatku, no to jest taka kwota wpływa na, na konto. Za wyniki można dostać dodatkowe jakieś stypendia i się rozwijać. To jest też stolica, wie, wie, wiele możliwości rozwoju pozasłużbowego, a mam, mam nadzieję, że tym zachęcimy i, i, ta, i nasza informacja skutecznie trafi do, do tych szkół.
Lubuska Straż Pożarna od kilku lat robi spore zakupy. Z jednej strony mówię oczywiście o tych zakupach sprzętowych, ale z drugiej strony są to inwestycje w infrastrukturę stałą, możemy to w ten sposób określić. Od dłuższego czasu trwała rozbudowa Komendy Wojewódzkiej Straży Pożarnej w Gorzowie Wielkopolskim, ale to nie jedyna inwestycja, jaka została rozpoczęta bądź też została zrealizowana w ubiegłym roku.
Tak, w dwa tysiące dwudziesty piątym rok to ostatni rok programu modernizacji ustawy, która daje dodatkowe środki na, na rozwój Państwowej Straży Pożarnej. Kończymy inwestycje w tym roku Komendy Wojewódzkiej. Go, gorąco wierzę po, po wizytacji w Komendzie Powiatowej w Żarach, że w drugiej połowie już funkcjonariusze i pracownicy cywilni żarskiej komendy będą mogli, mogli przenieść się do komfortowych warunków w nowej jednostce. I gorąco wierzę, że uda się już rozpocząć inwestycje budowy jednostki ratowniczo-gaśniczej w Kostrzynie. Jesteśmy na pewno w roku, gdzie zarówno ministerstwo, jak i Komenda Główna tworzy program modernizacji na następne lata. Tam na pewno się znajdą dwie dla mnie kluczowe inwestycje. Na pewno kluczową inwestycją jest budowa nowej jednostki z komendą w Słubicach.
Jest to jednostka, która jest przy Frankfurcie, przy, zaraz przy samej granicy. Jest to wizytówka naszego województwa, więc tam na pewno ta inwestycja jest kluczowa, ale na pewno warunki służby w jednostce ratowniczo-gaśniczej w Sulechowie też nie pozwalają na to, żeby odpuścić sobie ten temat. Ta budowa też powinna się rozpocząć. Cieszę się, że w, nas, w tamtym roku bardzo fajnie poprowadzone zostały rozmowy zarówno lokalne, jak i z przedstawicielami K O W R u. Szukamy działek pod, pod tę inwestycję, patrząc na ustawę o ochronie ludności, która weszła pierwszego stycznia. My potrzebujemy działki, które nam optymalnie dadzą możliwości prawidłowego funkcjonowania, więc zarówno pod względem magazynowania, przechowywania sprzętu, jak i komfortowej i zgodnej z przepisami służby.
To tutaj jeszcze przy tej jednostce właśnie w Sulechowie przez chwilę się zatrzymam, bo to taka satelita Zielonej Góry, która będzie wspierać właśnie Zieloną Górę.
Tak, satelita, ale tak, tak można powiedzieć, bo to jednostka bez jakby komendy na miejscu, ale taką satelitą też jest jednostka przy Sulechowskiej w Zielonej Górze. I w zasadzie na Kożuchowskiej tak samo. To jest chyba jedyna komenda miejska, przy której nie ma jednostki ratowniczo-gaśniczej. Na Kasprowicza mamy komendę miejską ze stanowiskiem kierowania. To tak wyszło, że jest. Wierzę, że, że docelowo też ta komenda miejska też znajdzie się w jakichś tak planach rozbudowy, ale to, to na, na chwilę obecną to na pewno nie jest nasz priorytet.
W połowie grudnia prezydent R P podpisał ustawę o ochronie ludności i obronie cywilnej. Weszła ona w życie właśnie z początkiem tego roku i także nakłada na Straż Pożarną nowe zobowiązania. Jakby tutaj ten rok, myślę, że i kolejny będzie pod tym kątem decydujący. Jakie nowe obowiązki będą spoczywały właśnie na was, strażakach?
Państwowa Straż Pożarna już od dziewięćdziesiątego ósmego roku była kojarzona z ochroną ludności. Już w świętej pamięci Feliks Dela, pierwszy komendant główny Państwowej Straży Pożarnej, będąc pełnomocnikiem ministra spraw wewnętrznych, w dziewięćdziesiątym ósmym roku przedłożył pierwszy projekt. Bardzo długo czekaliśmy na, na, na tą ustawę o ochronie ludności. Jeżeli chodzi o zadania, my te zadania już realizowaliśmy. One są teraz ładnie rozpisane zadaniowo, usystematyzowane.
Usystematyzowane.
Mamy taką klamrę, kto za co odpowiada. Najwięcej informacji chodziło, żeby przerzucić, jeżeli chodzi o obronę cywilną, bo, bo z tym mieliśmy problem. Teraz już wiemy, że podmioty czy organy ochrony ludności w czasie stanu wojennego czy, czy wojny stają się podmiotami, organami obrony cywilnej. I teraz jest to stricte napisane w, w ustawie. Jest to usystematyzowane, tak jak pani powiedziała, i uregulowane. Jeżeli chodzi o zadania, na pewno jesteśmy kluczowym elementem ochrony ludności. Będziemy prowadzić centralną ewidencję schronień i schronów. Będziemy prowadzić też ewidencję jakby personelu ochrony ludności pod, pod, pod tym kątem. Przed nami wielkie zadanie. Wojska, siły zbrojne od wielu lat już prowadzą przydziały mobilizacyjne na, na swoje potrzeby, żeby w czasie jakichś kryzysu mieć to zaplecze osobowe. Ochrona ludności te, te, tego zaplecza nie ma i to zadanie przed nami chyba w tym roku stoi, żeby, żeby wyznaczyć wśród społeczeństwa ten personel ochrony ludności, na który my możemy w każdej chwili liczyć.
Mówiliśmy o tych inwestycjach lokalowych, ale warto też wspomnieć o tych działaniach, które Straż Pożarna prowadziła w ubiegłym roku, bo to kilka tych medialnych, widocznych, ale też poważnych zdarzeń. Oczywiście numerem jeden była powódź, ale było też kilka istotnych, poważnych pożarów, w których uczestniczyli strażacy. To między innymi pożar sklepu wielkopowierzchniowego w Żaganiu, to także pożar starej fabryki w Sulechowie i tutaj te działania bez wątpienia były niezmiernie trudne.
Poprzedni rok obfitował w takie zdania, wydarzenia charakterystyczne dla nas, spektakularne. dwunastego kwietnia pożar Akademii Jakuba z Paradyża. Też tworzyłem wtedy kierownictwo Komendy Wojewódzkiej. Powołani zostali zastępcy. To była jakby nasza pierwsza próba i to też pokazało, że w tym zespołem, który sobie dobrałem, z którym teraz współpracuję, dobrze nam się, dobrze nam się pracuje, mam naprawdę zaangażowany zespół. Z tymi zdarzeniami się naprawdę bardzo dobrze poradziliśmy, ale to był trudny rok, a powódź była taką wisienką na torcie, długotrwałe działania, wymagające du- du- dużego nakładu pracy i teraz też chciałbym skorzystać z okazji i wszystkim jeszcze raz podziękować za, te, za tamten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Był to trudny rok, ale z którym sobie bardzo dobrze poradziliśmy.
Jest takie wojskowe powiedzenie: za mną nigdy naprzód, i odnoszę wrażenie, że to także przyświecało Lubuskiej Straży, bo to było mocno widoczne, że panowie komendanci, nie tylko komendanci powiatowych struktur, ale także wojewódzkich właśnie byli obecni podczas tych najważniejszych zdarzeń, czy właśnie związanych z pożarem, czy też z powodzią. To nie było już takie zarządzanie zza biurka.
Tak, ale to pier- pierwsze założenie takie było, że się tak pracuje, na ile szef pozwala. Ja staram się naprawdę swoim współpracownikom, swoim kolegom dawać możliwości, nie hamować ich, ustalać tylko cele strategiczne, konkretne zadania, a oni sobie naprawdę doskonale sobie poradzą z realizacją i niech sobie dobierają sposoby realizacji tych, tych zadań. To właśnie tak, liczę na ich tą kreatywność, żeby to było skuteczne. Będąc w komendzie w Słubicach mówiłem o niemarnowaniu zasobów, a marnowanie zasobów ludzkich to też jest marnowanie.
Większość naszej rozmowy poświęciliśmy podsumowaniom za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, a czego pan komendant życzyłby sobie w tym bieżącym roku?
W bieżącym roku chciałbym, żeby moi współpracownicy pracowali tak jak teraz, dawali mi tą satysfakcję z ich kierowania. Wierzę, że przed nami wiele zadań i wiele, wiele sukcesów. piątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zostałem powołany. Na, na powołaniu powiedziałem, że przed nami wiele sukcesów, ale na te sukcesy zapracujemy i faktycznie ja to potwierdzam. Ten zaangażowany zespół tak pracuje, że te sukcesy na pewno i w dwa tysiące dwudziestym piątym się pojawią.
Do tego zaangażowanego zespołu życzę. Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem był nadbrygadier Janusz Drozda, szef lubuskich strażaków. Dziękuję bardzo i kłaniam się nisko.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa o dziewiątej.